Witam Państwa w studio Polskiej Telewizji Regionalnej i zapraszam na magazyn miejski.
Grzegorz Krycki, kandydat na burmistrza Dębicy z Koalicji Obywatelskiej, pojawił się ze swoją drużyną na ulicy Strumskiego, bo jak tłumaczył, ta ulica, choć znajduje się w ścisłym centrum miasta, wymaga pilnego remontu.
Nazywam się Grzegorz Krycki, szczycę się mianem, mogę się szczycić mianem dębiczanina. Tutaj się wychowałem, od dzieciństwa tutaj mieszkam, tutaj się kształciłem, tutaj tak samo na co dzień pracuję. Także dlatego też dzięki temu znane mi są bardzo dobrze potrzeby i oczekiwania naszych mieszkańców. Pozwoliłem sobie startować, zaszczycić, startować, stanąć w szranki tak naprawdę o fotel burmistrza naszego miasta. Razem ze mną są wspaniali kandydaci, moja drużyna, która jest godna tego, żeby zasiąść w Radzie Miasta Dębicy. Będziemy dbać o infrastrukturę tego miasta. Nieprzypadkowo, żeśmy się tutaj znaleźli na tej ulicy. Widzimy, jakie są nasze ulice, jakie są nasze chodniki. Będziemy dbać o infrastrukturę miasta, o nasze chodniki, o system oświetleń, bo tak bardzo na to wszyscy narzekamy, ale także pomyślimy o rewitalizacji rynku. Nie wiem, niektórzy z Państwa może pamiętają, jak ten rynek dawniej był zielony, kolorowy. Dzisiaj niestety pełno betonu w nim. Myślę, że razem z tą drużyną pozwolimy sobie, żeby to miasto było piękniejsze, łatwiejsze dla nas wszystkich. Zadbamy tak samo o przejścia, bo zauważmy, że musimy zadbać o przejścia wokół szkół, gdzie korzystają nasze dzieci.
Następnie głos zabrali kandydaci na radnych do Rady Miejskiej w Dębicy.
Dębica jest naszym miastem i Dębica jest naszym wspólnym celem. Chcemy, żeby była czysta, zadbana i funkcjonalna. Dzisiaj spotykamy się tutaj na ulicy Strumskiego. To nie jest maleńka uliczka osiedlowa, ale to jest dość ważny punkt w centrum miasta. Tutaj codziennie rano rodzice odwożą swoje pociechy do miejskiego przedszkola numer 4. Dzieci, a w zasadzie młodzież odbywa zajęcia w zespole szkół numer 4 imienia Mikołaja Kopernika. My załatwiamy szereg spraw w urzędzie pocztowym, kupujemy przepyszny chleb w P-zespołem albo po prostu odpoczywamy w ogródku jordanowskim.
Dlatego musimy koniecznie wyremontować ulicę Strumskiego, ale licząc się z potrzebami seniorów, osób z niepełnosprawnością i matek z wózkami. Musimy obniżyć wysokość krawężników do poziomu asfaltu przy zejściu z chodnika na ulicę. Postawimy nowe ławki, dodatkowe kosze na śmieci, a to wszystko, żeby nie niszczyć przyrody i nie wycinać drzew.
W Dębicy mamy problem systemowy. Problem systemowy z naprawą dróg. Dbamy o drogi, które znajdują się na obrzeżach miasta, do których z dojazdu korzysta kilkanaście domów. Tutaj mamy jedną z głównych ulic, na której jest olbrzymi ruch, co zresztą widzimy cały czas, że jeżdżą samochody. I ta ulica została zapomniana. Ja jako radny wielokrotnie prosiłem o to, aby uwzględnić remont tej ulicy w każdym praktycznie budżecie, odkąd jestem radnym. My z Grzegorzem mamy plan. Mamy plan, żeby zrobić listę najważniejszych ulic, żeby wykorzystać to, na czym ja się znam najlepiej, system informacji przestrzennej do zarządzania infrastrukturą miejską. Zrobimy tak, że w przyszłości, gdy Grzegorz będzie już burmistrzem, a my będziemy radnymi, zrobimy tak, że najważniejsze ulice będą remontowane w pierwszej kolejności, zgodnie z wymaganiami mieszkańców i z dbałością o zieleń, bo wiemy dobrze, że często przy dębickich remontach zdarza się tak, że są wycinane drzewa. Udało nam się zablokować wycinkę drzew na Sobieskiego. Wiemy dobrze, że jest planowany projekt przebudowy ulicy Strumskiego i Głowackiego. I szanowni Państwo, przy ulicy Głowackiego jest tutaj, widzę, bardzo dużo drzew i obawiałem się, że one też będą wycięte w trakcie remontu, dlatego poprosiłem burmistrza obecnego, aby zadbał o to, aby przy tworzeniu projektu zwrócić szczególną uwagę na miejską zieleń, której w Dębicy jest coraz mniej, a nam bardzo zależy na tym, żeby tej zieleni było jak najwięcej. Dziękuję.
Jako kandydat na radnego pragnę przytoczyć sprawę bliską naszemu sercu, nasz lokalny rynek, centrum naszej społeczności, który obecnie tonie w betonie i woła o zieleń. Moja wizja jest odmienna. Opowiadam się za stworzeniem nowoczesnej sceny, która będzie centrum kulturalnego życia naszego miasta. Chcę, aby to była przestrzeń otwarta na różnorodność, gdzie lokalne zespoły będą miały szansę zabłysnąć, prezentując swoją muzyką. Wierzę w inwestycję, która ożywi nasz rynek oraz która będzie centrum kultury oraz która będzie centrum naszej kultury. Przekształcimy nasz rynek w zieloną oazę kultury, która będzie dumą naszego miasta Dębicy.
Szanowni Państwo, nie może tak być, że nasze chodniki i drogi są w opłakanym stanie. Kobiety z dziećmi nie mogą jeździć normalnie wózkami, osoby niepełnosprawne nie mogą się normalnie poruszać po naszym mieście. Dzieci nie mogą korzystać z infrastruktury chodnikowej, czy to ścieżek rowerowych, których albo nie ma, albo są w opłakanym stanie. Po prostu tak nie może być. My jako drużyna i przyszli radni oraz przyszły burmistrz Grzegorz Krycki mamy na to plan, jak to rozwiązać. Wiemy, skąd uzyskać środki i jak je wykorzystać. Proszę Państwa, myślę, że jesteśmy najlepszym wyborem do tego i polecamy się w wyborach.
Kandydat na burmistrza Grzegorz Krycki podkreślił, że w swojej drużynie ma osoby młode, jak i te z doświadczeniem, które zapewniają, że chcą zmieniać Dębicę. Robert Moskal, kandydat na wójta gminy Żyraków, podkreślał wielkie znaczenie strefy ekonomicznej w Straszęcinie dla rozwoju tego regionu.
To jest nasze wielkie serce, serce przedsiębiorczości, więc my musimy z wielką troską i uwagą zagospodarować każdy metr kwadratowy. Oczywiście, że większość strefy już jest w posiadaniu inwestorów, ale widzimy, że się tutaj nic nie dzieje. Jak dla nas my musimy na nowo poukładać drogi.
Kandydat na wójta gminy Żyraków uważa, że drogi wewnątrz strefy, jak i drogi dojazdowe powinny być przebudowane, aby nie było konfliktów między mieszkańcami a przedsiębiorcami.
Na tą chwilę jedyną drogą dojazdową do strefy to jest centrum Straszęcina. Już dzisiaj widzimy duże problemy, jeżeli chodzi i utrudnienia, jeżeli chodzi o ruch samochodowy. Dla nas niewyobrażalnym jest, co się stanie za 5-10 lat, jeżeli nie skomunikujemy strefy bezpośrednio z autostradą. Jeżeli ruch samochodów ciężarowych, który musi być, będziemy z całego serca wspierać przedsiębiorców w tym temacie, ale my sobie nie wyobrażamy, jak to będzie wyglądało, jeżeli już dzisiaj nie pomyślimy, aby ta strefa miała nowe otwarcie, otwarcie bezpośrednio na autostradę, aby odciążyć centrum Straszęcina, aby odciążyć mieszkańców, bo strefa z jednej strony jest absolutnie pożądane i o to będziemy zabiegać. Zresztą nasz program jest oparty o przedsiębiorczość. No ale z drugiej strony wprowadza pewne utrudnienia, więc my nie możemy. My musimy na nowo odkryć i na nowo zrobić dobry porządek w naszej gminie.
Kandydat na wójta gminy Żyraków zapewnia, że gdy obejmie ten najwyższy urząd w gminie, będzie robić wszystko, aby wypracować najlepszą sieć komunikacyjną i zagospodarować nowe tereny inwestycyjne koło autostrady, po to, aby gmina mogła jeszcze bardziej się rozwijać.
W Zespole Państwowych Szkół Muzycznych imienia profesora Krzysztofa Pendereckiego w Dębicy po raz kolejny zorganizowane zostało spotkanie edukacyjne w ramach muzycznej karuzeli bez granic. Wydarzenie było skierowane do dzieci, które chciałyby podjąć naukę w szkole muzycznej oraz rozwijać swój talent w grze na poszczególnych instrumentach muzycznych. Podczas dnia otwartego dzieci mogły m.in. zapoznać się z takimi instrumentami muzycznymi jak gitara, akordeon, pianino, klarnet oraz skrzypce.
Uważam, że muzyka to najpiękniejsza ze sztuk. Dla mnie to nie tylko moja miłość, pasja i hobby, ale stała się również zawodem. Chciałabym tą radością, którą mamy tutaj w sercu, w naszej muzycznej rodzinie, dzielić się z wszystkimi, żeby wszyscy mogli uczestniczyć w tym procesie nauczania gry na instrumencie, żeby mogli po prostu z nami współpracować. Uczą się nasze dzieci bardzo wielu rzeczy i to są osoby, które w przyszłości, nawet jeżeli nie zostają zawodowymi muzykami, to są, jak mówią często przedsiębiorcy, którzy przyjmują młodych ludzi, to są po prostu inne osoby, które nauczyły się zarządzać czasem, nauczyły się dyscypliny, ale u nas nasi uczniowie przede wszystkim bardzo dobrze uczą się języków obcych, mamy łatwość. Łatwość również nauczania przedmiotów ścisłych, szczególnie matematyki. I wiele, wiele aspektów, wiele dobrych rzeczy widzę w nauce gry na instrumencie.
W trakcie koncertu Karuzela Muzyczna Bez Granic wystąpili uczniowie i nauczyciele Zespołu Państwowych Szkół Muzycznych w Dębicy. Jak sami podkreślali w rozmowie z reporterami Polskiej Telewizji Regionalnej PTVR, było to wyjątkowe przeżycie i nowe doświadczenie dla tych, którzy nigdy nie mieli tak bliskiego kontaktu z muzyką.
Można różne instrumenty zobaczyć, porozmawiać z nauczycielami i zobaczyć specyfikację pracy w naszej szkole.
Każdy może spróbować zagrać, może wystąpić przed innymi i spróbować swoich sił.
Myślę, że to już jest pomysł, który trwa któryś rok z kolei i widać po frekwencji osób, że takie dni są potrzebne i przyciągają one właśnie bardzo dużo młodych ludzi, którzy tutaj mogą sobie w tej szkole pobyć.
Przychodzą, patrzą, jak to wygląda mniej więcej i mogą sobie wybrać, który instrument im się najbardziej podoba.
Kolejne takie spotkanie w Zespole Państwowych Szkół Muzycznych w Dębicy zaplanowano 23 marca. Z pewnością dzieci mające muzyczne uzdolnienia powinny spotkać się z nauczycielami i uczniami tej wyjątkowej dębickiej placówki.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na kolejne wydanie informacji.